Know you wanna get behind the wheel, but only one rider. I just feel.
Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony EnderMisior i witam was w zupełnie nowym Zagrajmy Far Cry. Yy, <laughs> co tu dużo gadać. Jestem niezmiernie zadowolony, że prowadzę ten oto właśnie odcinek. No, w końcu znalazłem jakiś dobry program do nagrywania, chociaż no, tutaj chyba już odczuwacie, że są lekkie lagi. Ale to po prostu wszystko się wczytuje. Pierwszy raz dopiero nagrywam yy, tym programem, więc wiecie. Ale jak już wejdziemy do gry, będzie już zdecydowanie lepiej. Tylko tutaj zawsze przy takich animacjach trochę przycina. No dobra, nie ma się już upierdalania z tym. Pompujemy. Co ja tu mam? Usunę sobie ten profil, mam go w dupsku. Stworzymy nowy. O, wybierz profil, wybrany. No i tak. Będziesz, tutaj mamy polską wersję, tylko że bez dubbinga, czyli bez tego lektora polskiego. Bo szukałem już takiego spolszczenia, ale nie znalazłem, więc bardzo za to przepraszam. Ale jest takie spolszczenie. Wersja jest jeden zero zero, czyli ta taka najstarsza chyba. Nie znam starszej. No i ta wersja jest nawet spoko. No i tak, poziom teraz, jaki bierzemy. Twoi growie są, dobra, chyba średni. Nie będę tutaj jakoś się okaleczał. Tylko tak, jeszcze jakie są opcje? Grafika. Kostum średni, średni. Czy można powiedzieć, że takie średnie, a nawet trochę lepsze niż średnie. Ale dobrze. Zostało... Hmm, ile nam zostało jeszcze? Jakieś osiem minut. Dobra. Wystarczy. No to bierzemy na średnim. Tutaj będzie taki mały filmik. Ja już się nie będę odzywał. Oglądajcie sobie.
Okej, już nam się ładuje gra. Hmm. To już taki jest pierwszy level. To jest taki coś w rodzaju tutoriala. Dopiero potem już będzie taki trudniejszy level na takim statku. Udało mi się raz już przejść tę grę. Też na poziomie średnim. A jeszcze wcześniej, jak miałem gdzieś koło dziewięciu dziesięciu lat, to przeszedłem tę grę na łatwym. No ale to na łatwym to <laughs> każdy sobie przejdzie. Bez problemu. No tyle, że wtedy ja miałem dziewięć lat i jeszcze miałem angielską wersję, trochę nie bardzo kapiłem gry. Ale teraz, no, moja inteligencja wzrosła <laughs> i po prostu ściągnąłem sobie spolszczenie. Dobra, no to już jesteśmy tutaj. Coś się tak zdaje. Budzimy się, budzimy. Wstawać! <laughs> Nie ma picia. Opił się i teraz, kurczę, leży. Po dobrej imprezce. Okej. Już nam teraz nie laguje. No i teraz tak, kilka słów o tym programie, co to nim nagrywam, czyli Action. Jest to wersja coś w rodzaju demonstracyjnej. Um, chodzi tam po prostu o to, że taki napis wodny um, jest tam u góry i bardzo to przeszkadza, jak podejrzewam. Bardzo was za to przepraszam.
I
Gotta find a way out of here.
Yy, ale ten... No próbowałem jakiegoś kraka ściągnąć albo Keygena. No ale po prostu nie udało się. Jestem smutny, zasmucony tym. Tutaj wszystko piszę po polsku. Historię, jak tam się, jak tutaj się na tę wyspę dostał Jack. Wszystko dam w opisie tę historię, bo mi się nie chce wam tego wszystkiego opowiadać, to by było tego za dużo. Jedno jest pewne, trzeba się stąd wydostać. W ogóle z tego, z tej wyspy.
Listen, dirtbag. Keep an eye out for some punk in a red Hawaiian shirt. If you see him, call me at once. Am I understood? Yes, yes, sir. I'm heading out.
Tutaj właśnie była rozmowa ym, najemnika z jego przywódcą, jego pracodawcą takim. Ten gościu, co był w pomarańczowej kamizelce, to był przywódca najemników i ten właśnie przywódca, on tutaj kieruje tymi wszystkimi siłami tych gości. I mówił, że właśnie my się tutaj gdzieś kręcimy w takiej czerwonej hawajskiej koszuli i powiedział, że jak tylko on nas znajdzie, to żeby go powiadomił. Ale on nas nie znajdzie, bo odwrócimy jego uwagę.
What's that sound?
No widzicie? Patrzcie to.
Whatever, not my problem.
<laughs> No właśnie, nie twój problem. Yy, przepraszam. Yy, jest godzina dwudziesta trzecia. Mi się chce już spać, po prostu oczy mnie bolą. Gram cały dzień. Dlatego tak, no.
Hello? Are you there? Pick up the radio if you can hear this. I know you're there. I've been tracking you since you and Val arrived.
Who are you?
I'm the guy who's going to tell you how to survive. Call me Doyle.
How do I know I can trust you?
Well, for starters, how about the fact that I haven't turned you in? That radio has a bioreader. Since I know you're there, I could have ratted you out already.
Good point. Keep talking.
Listen, you need to get out of there and quickly. I'll help you as much as possible, but you don't have much time. There's an exit that will lead to a small camp. Be careful as you go. This area is crawling with mercenaries.
By the way, name's Jack Carver.
No właśnie. Teraz była rozmowa takiego jakby doktorka z tym naszym... z naszą postacią Jackiem. Mówił nam, że musimy się stąd wydostać. On nam w tym pomoże i że musimy znaleźć tę Val, która no po prostu z nami popłynęła, ale wszystko będzie pisało w opisie. Ja tylko tak pobieżnie będę mówił, co tylko usłyszę.
My reports say you're in a red shirt. I suggest you grab some Body armor and cover it, or you'll be easily spotted.
Teraz nam mówił, że mamy czerwoną koszulę, jesteśmy bardzo widoczni i musimy znaleźć coś, żeby być mniej widoczni. I to jest właśnie ta kamizelka taka. To teraz mamy tutaj pasek życia i to żółte to jest ta kamizelka. Jak kamizelka spadnie do zera, to wtedy nam życie upływa. Tutaj mamy pasek wytrzymałości, czyli jak biegniemy albo skaczemy, to on nam się zużywa, lub też jak płyniemy pod wodą. Dobra.
Hey, some good news. I'm picking you up much more strongly now.
Nowy cel.
I suggest you search the huts for weapons and equipment.
Tutaj mamy pierwszy obóz, który musimy, że tak się wyrażę, splądrować.
Stay low and avoid contact if possible. You don't really want to alert the guards.
Did you hear that?
Fuck, zobaczył mnie, kurwa. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, tym materiałem kończę. Mam nadzieję, że się wam podobało. W kolejnym odcinku się postaram tego gościa tam kurwa załatwić, żeby mnie wkurwiał. Z mojej strony, no raczej już to będzie wszystko. dziesięciominutowe zagrajmy i kolejny odcinek będzie się zaczynał właśnie z tego miejsca. Na razie.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy.